Witam wszystkich w dzisiejszym filmie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takie oto bombki metodą karczochową. Chciałabym właśnie pokazać Wam tą metodę, ponieważ sama bardzo zainteresowałam się tym w tym roku. Właśnie szczególnie, że zaczęliśmy już miesiąc grudzień, nadchodzą święta. Może wielu z Was chciałoby się nauczyć właśnie, jak takie bombki robić. Jeżeli ktoś jeszcze nie trafił, w ogóle nie widział takiego czegoś, to warto będzie też to zobaczyć. Do wykonania takich bombek potrzebujemy kulek styropianowych. Akurat tutaj mam dwa przykładowe rozmiary. Ta jest, jak widać, większa, ta mniejsza. I w sumie tam, gdzie ja kupowałam, były dostępne tylko te dwa rozmiary, ale wydaje mi się, że tych kulek jest o wiele więcej. Tutaj mam też dwa rodzaje szpilek, jedne krótsze, drugie dłuższe, ponieważ raczej tymi dłuższymi wykańczam, żeby lepiej się trzymało, a tymi krótszymi po prostu przyczepiam poszczególne wstążeczki. Mam jeszcze naparstek, ponieważ przy trzeciej bombce pod rząd bardzo już bolał palec od wbijania szpilek, dlatego później pomyślałam od razu o naparstku. A tutaj, no i oczywiście różnego rodzaju wstążki, to już mm, w zależności od tego, jaką chcemy wykonać bombkę, można szukać inspiracji w internecie, tak jak ja szukałam. I po prostu akurat tutaj mam do dyspozycji takie kolory. Myślę, że najbardziej podstawowym będzie ten biały. I moja ulubiona bombka, którą do tej pory zrobiłam, jest biało-srebrna, więc... No ale to zależy oczywiście od gustów i każdy z nas y, może skomponować swoją bombkę. Tutaj mam dla Was też przykładowe bombki, które zrobiłam. Raczej, jak widzicie, obracają się w fiolecie, ponieważ pasuje mi po prostu do pokoju. Tutaj zrobiłam taką gęsto wykonaną, bardzo mocno ściśnięte trójkąciki są, nie takie większe jak zwykle. I dużo, wielu osobom też się ona właśnie bardzo podobała i było naprawdę przy niej dużo pracy, bo jak widać więcej jest tych warstw niż na przykład tutaj. Myślę, że to jednak widać na pierwszy rzut oka. Tutaj zrobiłam właśnie w połączeniu z różowym, jeszcze takim jakby szarym. No tak, szarym. I właśnie chciałam zrobić taką słodziutką bombkę, <laughs> ponieważ tą daję też na prezent. A tutaj jest, no myślę, że taka klasyczna, kojarząca się ze świętami, nawet mi pasuje do sweterka. Czerwono-kremowa, taka ładniutka. Myślę, że jest to fajny sposób też na prezent, jednak nie trzeba, to znaczy też trzeba troszkę w to pieniążków włożyć, ale ja uważam, że to jest bardzo fajna właśnie rzecz, kiedy można dostać też od kogoś, co ktoś wykonał ręcznie, bo to uważam, że to jest bardzo fajny prezent, a nie taki po prostu tylko i wyłącznie oklepany i kupiony w sklepie. A dzisiaj zrobimy bombkę biało-srebrną, którą też już wcześniej zrobiłam, jednak została podarowana Łukaszowi na jego urodziny. W sumie to był też prezent na święta i była właśnie z tych większych kulek, czyli była ta. A dzisiaj zrobimy taką mniejszą, ponieważ zajmie też mi mniej czasu, o wiele mniej czasu, więc możemy przystępować do działania. Zaczynamy oczywiście od pocięcia wstążeczek na tak około, na takie około pięciocentymetrowe paseczki. Oczywiście tutaj będziemy ich potrzebować zdecydowanie więcej, ja tak na razie sobie tylko um, pocięłam i później po prostu sobie docinam w międzyczasie, jak robię sobie malutką przerwę.
Więc zaczynamy od takiego krzyżyka w dowolnym miejscu. Tutaj właśnie popełniłam błąd. Lepiej, żeby takie coś nie odstawało, dlatego ja przyczepię tutaj jeszcze raz, żeby wszystko do siebie ładnie przylegało. I to też dotyczy wszystkich trójkącików w bombce. O, i tak to powinno wyglądać. Oczywiście nakładamy skrzyżowany jeszcze jeden. I w taki sposób zaczniemy robić całą bombkę. I tak zaczynamy. Mamy krzyżyk na samym środku. Następnie bierzemy kolejny kolor, który wybraliśmy. Lub nawet jeżeli to jest więcej niż dwa kolory, bo tutaj w tym przypadku są to dwa, to możemy połączyć, które chcemy w związku z naszym po prostu naszym podobaniem, jak nam się to będzie podobało. Potem z tych robimy takie trójkąciki. Musimy też uważać, żeby one tutaj były proste. To nie jest jakoś super łatwe i sądzę, że osoby niecierpliwe <laughs> miałyby z tym problem. Ja je tutaj zawsze tak sobie jeszcze, że tak to <laughs> powiem, prasuję, żeby były takie yy, płaskie. No i potem robimy po prostu taki, tak będziemy po kółeczku układać wszystkie trójkąciki obok siebie. Tutaj sobie podtrzymuję palcem i bok trójkącika przyczepiam szpilką. Oj. I tak naprawdę jeden trójkącik mamy już zrobiony i robimy tak w kółeczko. Jeszcze drugą pokażę, a potem pokażę już efekt, jak będzie cały jeden rządek i co robimy dalej.
Tak jak powiedziałam, nie jest to łatwe, ja sama mam czasami z tym problem, żeby one tutaj były w miarę równe i żeby można było je ładnie <laughs> zgiąć. I kładziemy mniej więcej blisko siebie, w odległościach takich samych i równo środka. Coś takiego. W sumie to częściej wolę brać właśnie te dłuższe szpilki, ale to tylko dlatego, że po prostu łatwiej je złapać i łatwiej nimi operować niż tymi malutkimi. No ale tych malutkich jest więcej, więc trzeba też je wykorzystać. Jeżeli, <clears throat> jeżeli trójkącik odstawałby gdzieś tutaj na środku, to można oczywiście tutaj jeszcze jedną szpilkę dodać. I tak robimy cały rządek naokoło. Zaraz pokażę efekt. A już zrobiony cały jeden rządek. Tutaj się stworzyła taka gwiazdeczka. I teraz będziemy po prostu nakładać kolejny kolor. Zaraz pokażę, jak to powinno wyglądać. Kiedy już mamy kolejny trójkącik gotowy, po prostu będziemy teraz robić drugi rządek. Tak na równi, tak jakbyśmy nakładali na ten pierwszy trójkąt i żeby to było wszystko równe, żeby tutaj tworzyła się po prostu jedna prosta linia, a tutaj w tym miejscu, jak już będziemy tworzyć trójkąciki, tego nie będę już pokazywać, tylko powiem, yy, tutaj kulka jest szersza i po prostu w tym momencie zaczną się robić tutaj prześwity, będą widoczne szpilki lub po, lub po prostu jakieś yy, prześwity kulki po prostu styropianowej, nie będzie wszystko zasłonięte. Dlatego wtedy można zrobić jeszcze jeden rządek tego samego koloru, jak zrobimy przy sobie, to potem jeszcze jeden rządek pomiędzy. Nie tutaj na równi z tym, tylko pomiędzy, po prostu na tej samej wysokości co tamte poprzednie. I potem już trzeba do wszystkich dokładać, czyli w sumie dwa razy tyle trójkącików będzie i trzeba je też tak dokładać na równi prosto z tym. Więc porobię teraz trójkąciki srebrne na tych i pokażę Wam też zaraz efekt końcowy, a później już pokażę całą bombkę skończoną, zrobioną, ale jeszcze bez tych takich kokardek na górze, bez tych wykończeń, bo to też muszę Wam pokazać, jak zrobić. I tak wygląda kolejna warstwa. Tutaj teraz położyłam wszystkie srebrne. Następnie będę kłaść znowu białe, no i tak do samego końca dopiero Wam pokażę, jak już będziemy przy samiutkim końcu i wykonamy po prostu już wstążki górne na bombce, które są taką bardzo ładną ozdobą. No i oczywiście To kółeczko takie, Jezu, zapomniałam, jak to się nazywa, żeby po prostu no przewiesić bombkę na choince, czy to na tym stojaczku takim, co właśnie jest do tych bombek. Tak wygląda bombka już praktycznie skończona, cała już jest trójkącikami zrobiona. I teraz przyszedł czas po prostu na końcówkę, którą bym właśnie chciała Wam teraz pokazać na przykładzie tej bombki, która już jest skończona i właśnie pokazać Wam, jak zrobić te wszystkie trójkąciki tutaj, żeby te były tak bardziej na płasko, że tak powiem, te bardziej do góry. I właśnie zrobimy to wykończenie też do powieszenia na choinkę. Tutaj, jak widzicie, na razie jest tylko kółeczko na samym środku, a cała bombka już jest wykończona i wygląda właśnie w taki sposób. I teraz przejdziemy do zrobienia środka. Zaczynamy od pięciu równych pasków, takich oczywiście <laughs> mniej więcej, i zrobimy te tutaj dolne wykończenie. Więc robi się to tak, że składamy po prostu tak na siebie, mocno jakby przyciskamy do środka, można je spłaszczyć, żeby one właśnie były takie płaskie, a nie wystające. I wtedy tutaj już mamy trójkącik. I teraz przyczepiamy go w sumie w każde miejsce, gdzie chcemy, byleby tylko było ich pięć i były w mniej więcej równym odstępie. I tutaj przyczepiamy po prostu szpilką. W dwóch miejscach, możemy w jednym, jak chcemy. Tutaj oczywiście jak odstaje, no to zawsze też przyczepiam, żeby to wyglądało w miarę. I tak robimy pięć razy. Kiedy już zrobiliśmy taką właśnie gwiazdeczkę na górze, weźmiemy się teraz za robienie tych podniesionych y, części, że tak to powiem. <laughs> Czyli teraz będziemy y, robić takie podobne wstążeczki, ale nie takie, które idą w dół, tak jak właśnie te tutaj, tylko właśnie teraz będą bardziej podniesione do góry i jednocześnie pokażę Wam, jak schować tą wstążkę właśnie tutaj pod spód. Nie jest to jakoś super łatwe, ale myślę, że damy sobie radę. Tym razem z kolejnego koloru, w moim przypadku właśnie z tego srebra, wycinamy znowu pięć takich paseczków, mniej więcej takich, jak właśnie tutaj były w tej części bombki. Tak naprawdę jednak potrzebne nam będą tylko trzy paseczki, ponieważ ja tutaj wycięłam za dużo, ponieważ tutaj w tych miejscach są trzy osobne, a tutaj jest już połączenie dwóch i sprytnie trzeba potem tutaj tą wstążeczkę przerzucić pod spód. Ja zaraz pokażę jak, ale najpierw zajmijmy się tym, że tak jak tutaj mamy tą gwiazdeczkę pod spodem, po prostu mamy ją tak samo. Tutaj mamy górę, tu też. Tutaj mamy dwa boki, tutaj tak samo. I teraz kładziemy ją tutaj, czyli będziemy przyczepiać tutaj, tutaj i tutaj pomiędzy. I jak zrobię te trzy, to przejdziemy do następnego, do następnej części. Zajmiemy się teraz górną częścią, robimy to praktycznie tak samo jak wcześniej. Nakładamy tutaj pod górę, chwytamy od spodu i przykładamy w to miejsce, tak żeby one szły właśnie pod górę w taki sposób. I idą teraz pod górę ładnie. Tutaj przyczepiamy szpilką. I tak to właśnie będzie wyglądało w trzech, dokładnie w trzech miejscach. Kiedy już mamy przyczepione właśnie te trzy takie podgórne, że tak to nazwę, wstążki, teraz będziemy robić tą jedną i chować tak jak tutaj właśnie wstążkę pod spód. Nie jest to jakoś super łatwe i rzadko wychodzi mi za pierwszym razem, ale się postaram. Tu przy samym końcu robię tak jak tamte i przyczepiam z jednej strony. Troszkę jeszcze więcej nawet wezmę. Mam nadzieję, że dobrą długość przycięłam, bo czasami zdarza się też, że przytnę po prostu za mało. I wtedy trzeba bawić się jeszcze raz. I tutaj przyczepiamy na samym środku. Teraz już jest coraz więcej warstw i szpilki przechodzą coraz ciężej, więc trzeba troszkę się nasiłować. Ale w miarę widzę, że wychodzi. Kiedy już przyczepimy, w moim przypadku są to akurat dwie szpilki. W sumie to jeszcze bardziej powinnam je tutaj w tą, chociaż w sumie dobra, o, idzie przekręcić. Wystarczy, że właśnie przekręcimy tutaj i teraz powinna wstążka iść tu, w tą stronę, żeby powstał, powstała właśnie gwiazdeczka. I teraz weźmiemy inny kolor, też troszkę dłuższy, schowamy go tutaj pod spód. Pod spód tego, jak tutaj będzie przechodzić, o, coś takiego, tylko że jeszcze bardziej muszę tutaj przekręcić. I to od razu chowamy. Przyczepiamy szpilką na samym środku, żeby nam oczywiście nie uciekło. I teraz wykonujemy też tutaj. Właśnie, o, tutaj już będzie troszkę trudniej, ponieważ jedną część mamy kompletnie właśnie już zablokowaną, ale zanim to przyczepimy, tą drugą część, trzeba to od razu przełożyć też z tej strony, żeby właśnie było pod wstążką. O, właśnie, i tu chowamy. Znowu przyczepiamy w tym miejscu, żeby nam ta część wstążki też nie uciekła. I mamy właśnie przyczepione już tutaj, że możemy normalnie ją chwycić. Jednak pozostaje jeszcze do zrobienia tutaj ostatni wywijas, <laughs> więc podkładamy po prostu tutaj. Staramy się to w miarę zrobić prosto, chociaż to tutaj jest już zdecydowanie trudniejsze.
Żeby to jeszcze po-, poszło pod górę. O, coś takiego. Przyczepiamy również jedną szpilką. Nie wiem, czy mi nie uciekło teraz, chyba uciekło. O, jeszcze bardziej to zawinęłam. I tutaj, jejku, już wbić nie mogę. <laughs> Tutaj, o, tak. I teraz jeszcze raz. Żeby wszystko się dobrze trzymało, można jeszcze parę tych szpilek tutaj dodać, żeby na pewno wszystko było stabilne. Ja jeszcze właśnie parę tych szpileczek tutaj dodam. Żeby ich było w miarę tutaj równo, dodam też tu. Tutaj na zewnątrz niestety te szpilki już będą widoczne, ale myślę, że to nie jest żaden problem. Oj, spadła. <laughs> I przyczepiam właśnie jeszcze w niektórych miejscach te szpilki. No i w sumie bombka jest już całkowicie gotowa. Mamy te wstążki wystające spod spodu, mamy te na zewnątrz. Możemy na spokojnie powiesić na choince i wygląda to właśnie w taki sposób. Tutaj wyszło troszkę krzywo. O, już jest trochę lepiej.
Mam nadzieję, że bombki Wam się podobały, te, które zrobiłam oraz tą właśnie, którą zrobiliśmy w dzisiejszym filmie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że właśnie komuś z Was uda się zrobić też taką bombkę. Jest to naprawdę bardzo fajna alternatywa na prezent, między innymi właśnie yy, dlatego zdecydowałam się na zrobienie takiego filmiku, ponieważ sama w tym roku rozdaję na prezenty, tak jak już wspomniałam. I zachęcam też do subskrybowania kanału, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi filmikami, a parę tych świątecznych będzie. Jeżeli macie tam jakieś pomysły, co mogłabym jeszcze Wam pokazać, to piszcie mi w komentarzu. Zachęcam też do śledzenia tam innej aktywności, no i zostawienia łapki w górę, jeżeli było to dla Was przydatne. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!